Cześć, dzisiaj jestem na jazdach testowych Jaecoo i Omoda, ale tylko jeden samochód mnie naprawdę interesuje, czyli jaecoo E5, w pełni elektryczny nowy SUV, który ma niecałe 4,4 metra. A to, co mogę powiedzieć o tym samochodzie, to przede wszystkim fakt, że jest to po prostu kopia tego, co już znamy, czyli Jaecoo 7, ale tym razem w odmianie elektrycznej. Samochód zewnętrznie przede wszystkim wyróżnia się faktem, że ma niecałe 4,4 metra długości i nieco ponad 2,6 metra rozstawu osi. A zewnętrznie praktycznie nie różni się od wersji spalinowej, poza kilkoma dosłownie elementami. Przede wszystkim tutaj z przodu nie mamy typowego grilla, jak Jaecoo nas przyzwyczaiło, taki wielki, ogromny grill. Mamy całkowicie przerobiony zderzak, który moim zdaniem wygląda zdecydowanie lepiej niż w przypadku zwykłego Jaecoo spalinowego. Dodatkowo mamy tutaj napis BEV i to jest ten wyróżnik oraz jakbyśmy przeszli dalej, to mamy tutaj z tyłu napis EV. A czym jeszcze wyróżnia się wersja elektryczna Jaecoo 5? To już musimy wejść do wnętrza, ponieważ wnętrze mamy tylko jeden kolor do wyboru i oto jest on, ten czarny kolor, który tutaj jest i wyróżnia się tym oto tu paseczkiem niebieskim i tymi nitkami przeszywającymi, które są między innymi tutaj. Mamy je też oczywiście tutaj na fotelu i na kierownicy. To nas wyróżnia względem wersji spalinowej. Dodatkowo mamy tutaj też ekrany, one są takie same, 13,2 cala to jest ten główny ekran, który jest. I oczywiście możemy mieć tutaj też Android Auto i CarPlaya, które są bezprzewodowe i działają całkiem nieźle, przynajmniej podczas jazd testowych tak było pokazane. Tutaj też mamy szybką ustawienie wszystkiego, co w samochodzie najważniejsze i możemy niektóre z tych elementów ustawiać, łącznie oczywiście z oświetleniem ambientowym. Tutaj mamy kolejny ekran 8,9 cala, który przekazuje nam najważniejsze informacje i co ważne, w końcu mamy komputer pokładowy, który jest też, ma możliwość resetowania i co ważne, mamy kilka jego opcji. Na przykład możemy mieć po starcie, czyli bieżącą trasę nam pokazuje, albo pokazuje od resetu, czyli jak sobie zresetujemy, to wtedy będziemy to mieli. Ponadto na kierownicy tutaj jest sterowanie tempomatem aktywnym i całkiem nieźle on działa. Naprawdę uważam, że tak jak przejechałem 160 km na tempomacie, to ten element nawet udało mi się całkiem dobrze dopracować. Tu mamy przycisk, który jest programowalny, możemy sobie zaprogramować na przykład kamery 540 stopni. I co ważne, tutaj jeszcze tylko dodam odnośnie tego wyświetlacza, ten wyświetlacz ma rozdzielczość 2,5K, czyli całkiem nieźle. Tutaj mamy syntezator mowy, który naprawdę działa bardzo dobrze i działa po polsku, bo zobaczcie sami,
Przybywam.
włącz podgrzewanie fotela kierowcy.
Podgrzewanie fotela jest włączone.
Słucham.
Włącz radio.
Niestety, ta funkcja nie jest jeszcze obsługiwana.
Jeszcze nie działa aż tak dobrze, ale przynajmniej podgrzewanie fotela sobie włączymy. Kolejna kwestia to jest ten panoramiczny dach, który tutaj mamy i co ciekawe, jest największy w swojej klasie, ponieważ ma 1,45 m2 i jest dodatkowo zasuwany roletką, a to jest naprawdę przydatna rzecz. Idąc dalej, jeżeli chodzi o miejsce z tyłu, no to tutaj tego miejsca nie jest najgorzej. Zobaczcie, jeszcze mam trochę miejsca na nogi, mimo tego, że ten fotel jest nawet za bardzo pode mnie ustawiony, tak że aż musiałem się nim lekko przysunąć, więc tego miejsca nogi jest, na stopy tutaj również trochę tego miejsca jest. To, co jeszcze zostało na prezentacji powiedziane, to jest to, że wysokość z tyłu to jest 1320 mm i to jest jedna z najwyższych odległości, którą tutaj możemy osiągnąć. No i zobaczcie, tego miejsca tutaj naprawdę jest sporo. To jeszcze sam bagażnik. 384 litry pojemności do półki, a jak złożymy te fotele przede mną, które są, to będziemy mieli 1280 litrów pojemności bagażnika w miarę kształtnego. Tutaj oczywiście z twardymi plastikami. Mamy tutaj jeszcze możliwość zrobienia dwupoziomowej podłogi, gdybyśmy potrzebowali. No i oczywiście małe schoweczki po bokach, aczkolwiek to pewnie się będzie szybko rysować. A teraz kolejny ważny element w tym samochodzie, czyli ładowanie. A klapka jest umieszczona tutaj, która jest dodatkowo elektryczna i działa całkiem nieźle. Ale nieco więcej o samej baterii. Przede wszystkim mamy baterię 61 kWh w technologii LFP, czyli litowo-żelazowo-fosforanowa z maksymalnym pikiem ładowania 130 kW. No i tutaj co ważne, zostało też powiedziane, możemy tą baterię ładować do 100% bez żadnych przeszkód przez 5000 cykli, tak podaje przynajmniej producent. A jeżeli chodzi o napęd, to mamy tutaj 211 koni mechanicznych i 288 Nm maksymalnego momentu obrotowego, prędkość maksymalna 175 km na godzinę, no i przyspieszenie w granicach 7-7,5 sekundy. Przynajmniej tak są na razie wartości podawane. Zobaczymy przy dłuższym teście tego samochodu, jak to wygląda w rzeczywistości. Nie zmienia to faktu, że jeżeli pierwsze jazdy przy -1 stopniach pokazują, że ten samochód zużywa około 30 kWh, no to musimy tutaj realnie sobie powiedzieć, że mamy tutaj zasięg 200, może 220 km na trasie przy jeździe 120 km na godzinę. W mieście nie miałem okazji jeszcze sprawdzić, ale na to przyjdzie czas. Co jest ciekawostką jeszcze w Jaecoo E5, to jest to, że możemy ten samochód wykorzystywać na przykład na kempingach, ponieważ mamy Vehicle to Load, gdzie oddajemy energię z baterii z mocą 3,3 kW. Mamy tryb kempingowy, gdzie po prostu samochód nie pobiera energii, ale może ją oddawać. I co ciekawe, możemy wykorzystywać zewnętrzny głośnik na przykład do puszczenia sobie muzyki. Nie jest podobno on najlepszy, ale taka ciekawostka. Jest też tryb zwierzaka, czyli gdybyśmy potrzebowali zostawić naszego pupila w samochodzie, możemy zapewnić mu komfortowe warunki i klimatyzacja będzie odpalona.
A na koniec najważniejsza kwestia, czyli oczywiście ceny. Do wyboru mamy dwie wersje wyposażenia, komfort oraz premium, z czego ta tańsza kosztuje 145 500 i jest do końca roku przeceniona na 139 900 zł. To jest jedna kwestia, ale oczywiście dostajemy w wersji podstawowej dwustrefową klimatyzację, między innymi hotspot Wi-Fi, gdybyśmy chcieli z tego skorzystać, ale nie dostajemy pompy ciepła. Ale gdybyśmy chcieli mieć pompę ciepła, to musimy wybrać wersję premium. Dodatkowo dostaniemy też tylną klapę elektrycznie regulowaną, panoramiczny dach o powierzchni 1,45 m2, indukcyjną ładowarkę 50W. To są te rzeczy, które dostaniemy w wersji premium, która kosztuje 159 900 zł, ale w promocji obecnie kosztuje 153 900 zł. A jak się jeździ jaecoo E5? Na pierwsze wrażenia są dość pozytywne. Samochód prowadzi się neutralnie, a jeżeli chodzi o zawieszenie, to może jest troszeczkę za sztywne i ma tendencję do sprężynowania, w szczególności przy jeździe autostradowej czy na trasach szybkiego ruchu. Jednak jeżeli miałbym się wypowiedzieć, to muszę nim trochę dłużej pojeździć, żeby dać Wam pełną opinię na ten temat. Na chwilę obecną moje doświadczenia są tylko z odcinka 160 km na trasie ekspresowej, więc nie są za duże. Na pewno w tych warunkach, gdzie mamy w tym momencie minus 1 stopień Celsjusza, samochód zużywa troszkę za dużo tej energii, no ale muszę wejść głębiej w ustawieniach między innymi klimatyzacji, czy też zobaczyć, czy można go bardziej zoptymalizować, żeby te wyniki były trochę lepsze. Ale to odpowiem Wam na to pytanie w styczniu. A teraz dajcie znać, czy jaecoo E5 Wam się podoba i czy za tą cenę, która jest, którą Wam powiedziałem, byście taki samochód wybrali, biorąc pod uwagę też wyposażenie, które w tym samochodzie dostajecie. Cześć, dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.